Zadanie 14 z matury dodatkowej czerwiec 2024 dotyczy funkcji kwadratowej. Mamy podane, że funkcja kwadratowa f ma z osiami kartezjańskiego układu współrzędnych x, y dokładnie dwa miejsca wspólne. Punkt M równy 0,18 oraz punkt N równy 3, 0. Zauważmy, że punkt M leży na osi OY, a punkt N leży na osi OX. Z treści zadania możemy wywnioskować, że N jest miejscem zerowym funkcji f. Czyli możemy zapisać, że naszym x1 jest 3. Ale wiemy też, że to jest jedyne przecięcie z osią OX wykresu funkcji f, czyli funkcja f ma jedno podwójne miejsce zerowe, czyli x1 jest równe x2 jest równe 3. W tym przypadku najlepiej jest skorzystać z postaci iloczynowej funkcji kwadratowej, zapisać, że f od x jest równe a, współczynnik kierunkowy x minus x1, x minus x2. Czyli w naszym przypadku, jeżeli x równe 3 jest podwójnym miejscem zerowym, to będzie a x minus 3 do kwadratu. Wiemy też, że punkt M o współrzędnych 0, 18 należy do wykresu funkcji, więc możemy zapisać, że f od 0 jest równe 18, czyli 18 jest równe a 0 minus 3 do kwadratu. Czyli to jest równe a razy 3 do kwadratu. Czyli 18 jest równe 9a, czyli a jest równe 2, czyli nasz wzór funkcji f od x jest równe 2 x minus 3 do kwadratu. I to jest odpowiedź do tego zadania. F od x jest równe 2 razy x minus 3 do kwadratu.